Dzień dobry, z tej strony Mathgela. Dzisiaj zajmiemy się tematem mnożenie i dzielenie przez dziesięć, sto, tysiąc. My tak konkretnie będziemy dzielić, moi drodzy, ułamki dziesiętne przez dziesięć, sto, tysiąc. No to zaczynamy. Co tutaj mamy za przykład? dwieście pięć tysięcznych razy dziesięć. Zaczniemy sobie od mnożenia. I tak, żeby zobaczyć, jak to się mnoży, to napiszmy sobie, moi drodzy, na początek jako to mnożenie jako e, ułamek zwykły, czyli będziemy mieć to dwieście pięć tysięcznych razy dziesięć. To co możemy zrobić? No możemy po pierwsze skrócić tą dziesiątkę i tak naprawdę tutaj przez dziesięć, czyli tysiąc podzielić na dziesięć to jest sto. Więc co nam, moi drodzy, wyjdzie? Wyjdzie nam tak, że nam wyjdzie dwieście pięć setnych, czyli wyszedł nam ułamek niewłaściwy. A my wiemy, że ułamek niewłaściwy, z ułamka niewłaściwego można wyciągnąć całości, czyli ile setek mieści się w dwieście piątce, no to, moi drodzy, dwie całe i zostaje nam jeszcze pięć setnych. Jeżeli to zamienimy na ułamek dziesiętny, to co, co to będzie? To będzie dwa przecinek zero pięć. Dwa miejsca po przecinku, ponieważ tutaj są dwa zera, mamy dwa miejsca po przecinku, od tyłu uzupełniamy piątkę i mamy taki wynik. Czyli co u nas wyszło? Że dwieście pięć tysięcznych razy dziesięć wyszło nam, moi drodzy, że to jest dwie całości i pięć setnych. Co tutaj się stało? Popatrzcie się, no przecinek był tutaj, a jest tak jakby za dwójką, czyli jeżeli pomnożyliśmy przez dziesięć z jednym zerem, to przecinek nam się o jedno miejsce przeniósł w prawo. Zobaczymy, czy to będzie w innych przypadkach działać. Więc przejdźmy sobie do następnych działań i zróbmy to tą samą metodą, co przedtem. Czyli co tutaj mamy? Mamy czterysta pięćdziesiąt siedem tysięcznych. Mamy pomnożyć razy sto. Więc tak jak przedtem skracamy, więc tutaj nam zostaje dziesięć. To się równa czterysta pięćdziesiąt siedem dziesiątych. Czyli ile dziesiątek mieści się w czterysta pięćdziesiąt siódemce? No to, moi drodzy, czterdzieści pięć i zostaje nam jeszcze siedem dziesiątych. No jak to zamienimy na ułamek dziesiętny, to będzie czterdzieści pięć całych i siedem dziesiątych. Więc znowu zapiszmy sobie ten wynik tutaj, czyli to się równa czterdzieści pięć całych i siedem dziesiątych. No to co się z tym przecinkiem stało? Przeniósł się o dwa miejsca, a tu były dwa zera. Więc, moi drodzy, możemy sobie zapamiętać. Jeżeli mnożymy przez dziesięć, sto, tysiąc i kolejne wielokrotności dziesiątki, to będziemy przesuwać przecinek w prawo.
Przecinek będziemy przesuwać w prawo o tyle miejsc, ile jest zer przy jedynce. Czyli jak tutaj były dwa zera, to przesunęliśmy o dwa miejsca. No to zróbmy kolejny przykład. Czyli tak, będziemy przesuwać przecinek w prawo o tyle miejsc, ile jest zer. Czyli mamy jedno zero, więc będziemy o jedno miejsce przesuwać przecinek. Więc przecinek powędruje nam między jedynkę a dwójkę. To się równa, więc przepisujemy wszystko po kolei. tysiąc dwieście trzydzieści siedem. No i teraz już nie będzie tysiąc dwieście, bo tam jest jeden i dopiero przecinek dwa. Czyli mamy dwanaście tysięcy trzysta siedemdziesiąt jeden i dwie dziesiąte. Zróbmy sobie jeszcze kilka przykładów, żebyśmy byli pewni. No to co, moi drodzy, lecimy. Mamy tutaj pomnożyć razy sto. No to co, mnożymy razy sto, czyli zgodnie z naszą zasadą, jak mnożymy razy sto, to przesuwamy przecinek o dwa miejsca w prawo. No to przesuwamy jedno i drugie. No i mamy pustą lukę. I co wtedy zrobić? A przecież my pamiętamy, że w ułamkach dziesiętnych można na końcu dopisać zero. No to dopisujemy zero, czyli przecinek powinien być za zerem. No to dobra, no to piszemy. Piszemy sto osiemdziesiąt przecinek zero. Czyli, moi drodzy, tak naprawdę my tego przecinka nie musimy na końcu pisać, więc wynik to jest po prostu sto osiemdziesiąt. No to zróbmy kolejny przykład. Zróbmy kolejny przykład. Mnożymy razy tysiąc, czyli przesuwamy przecinek o trzy miejsca w prawo. No to idziemy. jeden, dwa. No i jeszcze nam powstała jedna luczka, ale my wiemy, że w tą luczkę będziemy wpisywać zero, bo w ułamkach dziesiętnych na końcu możemy dopisywać tyle zer, ile chcemy. Więc co nam w wyniku wyjdzie? Mamy tak. cztery, sześć, siedem, zero i dopiero będzie przecinek zero. Pamiętajmy, moi drodzy, że my tego zera na końcu nie musimy pisać, więc wystarczy napisać cztery tysiące sześćset siedemdziesiąt. No ale co tutaj się będzie działo? Co tutaj się będzie działo? No to co, zaczynamy. trzy, trzy zera, więc trzy miejsca w prawo, więc mamy jeden, dwa i trzy. Więc my już wiemy, że w te puste luki trzeba wpisać zera. No to co? To co by było, jakbyśmy po kolei pisali? Gdybyśmy to po kolei pisali, to by było tak zero, sześć, zero, zero, przecinek zero. No ale pamiętajcie, my z przodu tego zera nie piszemy. Czyli nie ma takiej liczby zero, sześć. Jest przecież liczba sześćset. Więc wynikiem naszym tutaj to jest sześćset. I jeszcze jeden przykład tutaj mamy. Mnożymy razy dziesięć, więc jedno miejsce w prawo przesuwamy. W prawo, więc co nam wyjdzie? To się równa sto pięćdziesiąt osiem. Gdyby ktoś chciał, można napisać ten przecinek, ale trzeba wtedy napisać zero, albo po prostu wystarczy napisać sto pięćdziesiąt osiem. I przykład skończony.
No to co, przejdźmy jeszcze szybciutko do dzielenia, wytłumaczymy sobie dzielenie. Jak możecie się domyślić, będzie ono analogicznie, tylko że będziemy przesuwać przecinek w lewo. Ale żebyśmy to wszyscy zobaczyli, zróbmy ten przykład podobnie, objaśniając jak mnożenie. Czyli co? Mamy tak, sto dwadzieścia trzy całe i pięć dziesiątych, czyli piszemy e, sto dwadzieścia trzy całe i pięć dziesiątych podzielić na dziesięć. No to co, lecimy. Żeby podzielić na dziesięć, to najpierw musimy, moi drodzy, zamienić e, ułamek, liczbę mieszaną na ułamek niewłaściwy. Czyli dziesięć razy sto dwadzieścia trzy to jest tysiąc dwieście trzydzieści plus pięć to jest tysiąc dwieście trzydzieści pięć podzielić na dziesięć. My wiemy, że podzielić ułamki to znaczy pomnożyć przez odwrotność drugiego. No to razy odwrotnością dziesiątki jest jedna dziesiąta. To się równa tysiąc dwieście trzydzieści pięć setnych, bo dziesięć razy dziesięć to jest po prostu sto setnych. No to sobie tutaj za dużo jedno zero zapisałam, więc je sobie zmażę. Mamy setnych, no gdy to zamienimy na ułamek dziesiętny, to będzie ile? To będzie dwanaście całych i trzydzieści pięć setnych. No to co się stało z przecinkiem, skoro nasz wynik to był dwanaście całych i trzydzieści pięć setnych? Popatrzcie się, przesunął się w lewo. Przesunął się w lewo o tyle miejsc, ile jest zer. Więc jeżeli jest jedno zero, to przesunęliśmy przecinek o jedno miejsce w lewo. Dobra, zobaczmy sobie kolejne przykłady. I tak, dzielimy przez dziesięć, czyli przesuwamy przecinek o jedno miejsce w lewo. Więc wynikiem u nas to co będzie? To będzie jedna cała i sześćdziesiąt pięć setnych. Jedna cała i sześćdziesiąt pięć setnych. I znowu mamy dwa zera, więc będziemy przesuwać o dwa miejsca w lewo. jeden, dwa. Czyli, moi drodzy, przecinek będzie przed jedynką. Czyli powinno to wyglądać tak, przecinek sto siedemdziesiąt trzy tysiące. No ale musimy dopisać zero przed przecinkiem, więc wynik to jest sto siedemdziesiąt trzy tysięczne. I teraz dalej. Mamy podzielić na tysiąc, więc musimy przesunąć przecinek o trzy miejsca, moi drodzy, w lewo. Więc przesuwamy jeden, dwa, trzy i dopiero będzie przecinek. Więc co? Przed przecinkiem piszemy zero, przecinek. Ile mamy pustych luk? No jedną. Więc piszemy zero i dopiero, moi drodzy, resztę przepisujemy. jeden, dziewięć, sto dwadzieścia pięć. Wszystko przepisaliśmy. I ostatni przykład, moi drodzy. Dzielimy przez sto, czyli przesuwamy przecinek o dwa miejsca w lewo i tu będzie przecinek. Czyli jak to będzie wyglądać? Czyli będzie zero, przecinek. Mamy pustą lukę, więc wpisujemy zero, zero, dwadzieścia jeden. Moi drodzy, na dzisiaj to wszystko. Ja Wam bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że lekcja była zrozumiała. Do zobaczenia.